Witam Was w czterdziestym pierwszym rozdziale mojego dziennika inwestycyjnego. Dziś podsumowanie stycznia, czyli stały element tego kanału, dywidendowe żniwa. W momencie nagrywania większość spółek podzieliła się już ze mną zyskami, a te, które zrobią to w ostatnich dniach miesiąca, są łatwe do oszacowania i oprócz kursu dolara do złotego nic więcej się w tym temacie nie zmieni. Oczywiście samych kwot nie podam, ale przejdziemy sobie przez te firmy, jedna po drugiej i powiemy sobie o nich kilka słów. Nim jednak do tego dojdzie, chciałbym podziękować za całą aktywność na moim kanale, za dołączanie do niego, komentowanie i za polubienia. Osoby, które tu zaglądają, a jeszcze nie dały subskrypcji, bardzo proszę, by to uczyniły, najlepiej klikając w ten przycisk z dzwoneczkiem. Statystyki kanału mówią, o ile mogę im ufać, że pięćdziesiąt dwa procent widzów wraca oglądać kolejne rozdziały mojego dziennika, a tej subskrypcji nie daje. Druga rzecz to tradycyjne ostrzeżenie, że nic na tym kanale, co ja mówię, albo co mówi moja żona, nie stanowi rekomendacji ani porady inwestycyjnej. Każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Wespół z żoną z niektórych naszych inwestycji jesteśmy zadowoleni, a z innych nie. Ale to są nasze decyzje, za które bierzemy odpowiedzialność. Każda wasza inwestycja musi być podparta waszymi analizami i dostosowana do waszej wiedzy, możliwości, potrzeb i tolerancji na ryzyko. Szersza treść ostrzeżenia wyświetla wam się teraz na ekranie. Wyboru spółek, o których za chwilę usłyszycie, nie należy naśladować. Pierwsza dywidenda w tym roku wpadła dość szybko. Podzieliła się nią spółka Text z polskiej giełdy. Wcześniej spółka nazywała się LiveChat, którą to nazwę dzieliła ze swoim flagowym produktem. Jednak firma chciała się od tego odciąć, wprowadzając nowe produkty, rozbudowując portfolio i przemianowała się na Text. Jest firmą informatyczną z siedzibą we Wrocławiu. W swojej ofercie posiada oprogramowanie biznesowe, które znajduje klientów w wielu krajach na całym świecie. LiveChat to platforma do obsługi klientów, z której wedle prezentacji Text korzysta około trzydzieści sześć tysięcy firm. Inne produkty to chatbot, czyli platforma do tworzenia czatów bez kodowania, helpdesk, system do zarządzania i numerowania zgłoszeń od klientów oraz Knowledge Base, czyli narzędzie do budowy bazy wiedzy zarówno dla klientów, jak i dla zespołów wewnątrz organizacji. Sama spółka działa od dwa tysiące drugiego roku, a od dwa tysiące siódmego roku istnieje w formie spółki akcyjnej. Od dwa tysiące jedenastego roku jest obecna na polskiej giełdzie, a od dwa tysiące czternastego roku dzieli się dywidendami. Jest swoistym ewenementem na polskie realia, bo pierw przeszła na wypłacanie zysków dwa razy w roku, a obecnie są to już trzy wypłaty zysków w roku. Text chwali się, że jej klientami są spółki takie jak Atlassian, którą firmę możecie znać chociażby z produktu Jira, Adobe, Henkel, Huawei, IKEA, Bank I N G, L G, McDonald's, PayPal, Plus pięćset, nie mylić z rządowym programem pięćset plus, Ryanair czy Virgin Mobile. Niestety, od kilkunastu miesięcy spółka jest w trendzie spadkowym. Spada liczba klientów, sama spółka twierdzi, że nie jest optymistyczna co do wzrostu ich liczby. Co więc mnie skłoniło do wejścia w nią? Ano dołki na kursie, które miały miejsce na jesieni. Kurs od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spadł o prawie sześćdziesiąt procent. Obserwowałem ją od dłuższego czasu i czekałem na jakieś korzystne ceny. Po pierwsze, chciałem mieć podmiot, który jest dość mocno utożsamiany z regularnymi dywidendami na polskim rynku. Po drugie, wierzę, że problemy są przejściowe. Text zdobył sławę swoim live chatem. Niestety, konkurencja nie śpi, a live chat do najtańszych nie należy. Jednak kiedyś to był główny produkt tej spółki, który odpowiadał za ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent przychodów. Obecnie jest tu już osiemdziesiąt dziewięć procent przychodów, czyli w portfelu za dziesięć procent więcej przychodów odpowiada reszta wymienionych i niewymienionych przeze mnie produktów. Tak więc Text, może za wolno, ale jednak rozbudowuje swoją ofertę. Kluczowe będzie tu, jak rozegra kartę sztucznej inteligencji. A I może być zagrożeniem dla takiej spółki jak Text, bo może po prostu pomóc użytkownikom i dotychczasowym klientom zautomatyzować zadania, w których pomocne było oprogramowanie tekstu. Ale jeśli firma nie prześpi szans, może sama wkomponować narzędzia A I w swoje produkty. Model sztucznej inteligencji już funkcjonuje w obrębie wspomnianego chatbota. Inwestycja w Text to zakład, na który postawiłem. Jeśli Text wyjdzie z batalii o klientów obronną ręką i faktycznie dostosuje się do nowych trendów i zmieniającej się technologii, moja inwestycja okaże się dobra, ale jeśli nie podźwignie tego ciężaru, okaże się, że pokładałem w niej złudne nadzieje. Na razie ograniczę się do małego pakietu z jesieni, nie będę pozycji zwiększał i poczekam na rozwój sytuacji. Kolejna spółka to Vici. Jest to spółka rynku wynajmu nieruchomości specjalizująca się w obiektach związanych z rozrywką i wypoczynkiem. Inwestuje w kasyna, hotele, kręgielnie, pola golfowe czy tory wyścigowe w U S A i Kanadzie. Spółka stosunkowo młoda, jeśli chodzi o wypłacanie dywidend, bo zaczęła dzielić się zyskami dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. Co jest plusem, nie powstrzymał jej nawet COVID i zamknięcie obiektów w dwa tysiące dwudziestym roku. Zawsze przypominam sobie o tej spółce, kiedy słyszę od kogoś, że giełda to kasyno. Owszem, to kasyno, jak w przypadku Vici. Od połowy grudnia kurs spada. Był to moment, kiedy Fed poinformował, że być może nie będzie aż tylu obniżek stóp procentowych w U S A, ilu spodziewały się rynki. A mniej obniżek to droższe koszty kredytów, a więc koszty finansowania tak dużych inwestycji, jak kupno nowych budynków pod hotele czy właśnie kasyna. Z jednej strony wydawać by się mogło, że wybór Trumpa będzie dobry dla takiej branży, bo sam Trump był związany z branżą hotelarską, hazardową i golfową. Z drugiej, patrząc jednak ogólnie na gospodarkę w U S A, jego decyzje mogą powodować wzrost inflacji, a więc przyczynić się do utrzymania czy nawet podwyższenia stóp procentowych, co przełoży się na podwyższone koszty dla takich spółek jak Vici.
Comiesięczny gość w tym zestawieniu to Realty Income Corporation. Podobnie jak Vici, jest to spółka rynku wynajmu nieruchomości. Realty również od jakiegoś czasu słabnie, jeśli chodzi o kurs. Chociaż tutaj ruchy zaczęły się jeszcze w listopadzie, po wygranej Trumpa. W zeszłym roku spółka pięć razy podnosiła wypłacaną dywidendę, którą, podkreślę jak co miesiąc, hmm, dzieli się co miesiąc. Spółka działa nie tylko w U S A, zajmuje się wynajmem nieruchomości także w Europie, mając ogółem ponad pięćset obiektów łącznie w Irlandii, Wielkiej Brytanii, Francji, Niemczech, Włoszech, Hiszpanii czy Portugalii. Najwięcej w Wielkiej Brytanii, bo ponad trzysta, jeśli ktoś byłby ciekaw. Wśród ich stałych najemców znajdują się takie firmy jak Walmart, Dollar General, Tesco, Lidl, Aldi czy nawet Amazon. Z Realty płynnie przechodzimy do Agree Realty Corporation. Liczyłem, że i tę spółkę dokupię w grudniu, ale spadki kursu nie były aż tak duże jak na Vici czy Realty. Z drugiej strony jednak zyski Agree rosną bardziej i być może to utrzymuje kurs na dotychczasowych poziomach. W zeszłym roku spółka podniosła dywidendy tylko dwa razy, ale to ciągle wzrost, więc powód by się cieszyć. Przygotowując skrypt do tego materiału, właśnie uświadomiłem sobie, że pierwszy raz w żniwach znalazły się wszystkie trzy spółki zajmujące się wynajmem nieruchomości, które posiadam w portfelu. Co ciekawe, część spółek, która wynajmuje lokale od Realty, wynajmuje także od Agree. Wśród klientów tej firmy należy wymienić chociażby Dollar General, C V S Pharmacy, The Home Depot, seven eleven czy Walmart. Wracamy na chwilę na polską ziemię. Dziś rodzime spółki są w mniejszości, może pierwszy raz w tym cyklu materiałów, ale to też pokazuje, że warto było wyjść na Wall Street. Miesiące, które są skromniejsze na warszawskiej giełdzie, jeśli chodzi o dywidendy, rekompensuję sobie obecnie za oceanem. Ale do rzeczy. Kolejna spółka to Delko, czyli sieć hurtowni kosmetyków i chemii domowej, a także kilka mniej lub bardziej znanych sklepów. O Delko był ostatnio osobny materiał, więc zachęcam do jego odsłuchania. Na koniec rozdziału pojawi się do niego odniesienie. Dzięki temu, że kumulowałem pakiety Delko od dłuższego czasu, moja indywidualna stopa dywidendy wyniosła ponad siedem procent netto, z czego jestem bardzo zadowolony. Jest to w moich portfelach jedna z top pięć najlepszych indywidualnych stóp zwrotu w ostatnich dwunastu miesiącach. Dla ciekawskich miejsce pierwsze należy do I N G i wynosi ponad siedemnaście procent netto z dywidend. Indywidualnie podkreślam, czyli zestawiając nominalną wartość dywidendy z moją indywidualną ceną zakupu. Następna pozycja w dzisiejszym materiale to nowość w moim portfelu. Jest to grupa Total, czyli kolejny przedstawiciel branży paliwowej, którego akcje kupiłem. Tak, ja zdecydowanie mam jakieś skrzywienie na punkcie paliwa. Total to francuski koncern, więc obok ekspozycji na ten sektor w Polsce, Wielkiej Brytanii oraz w U S A otworzyłem się na francuski rynek. Spółka powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku jako odpowiedź rządu francuskiego na zapotrzebowanie na paliwa, które po koszmarze pierwszej wojny światowej były postrzegane coraz bardziej jako środek do napędzania maszyn, także tych wojennych. Grupa zadebiutowała na giełdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Oprócz tradycyjnych paliw rozwija także O Z E, biopaliwa oraz wspiera energię atomową we Francji, przymierzając się nawet, by samemu przejąć jeden z takich obiektów i zarządzać nim. W tej czy innej formie spółka jest obecna w stu dwudziestu krajach na świecie, także w Polsce, gdzie można kupić ich produkty, jak chociażby oleje silnikowe. Ostatnia spółka na dziś to Starbucks. Firma ogłosi wyniki finansowe za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok już dwudziestego ósmego stycznia. Nie ukrywam, bardzo na nie czekam. Zapewne słyszeliście o pożarach, które w ostatnim czasie dotknęły Kalifornię. Uważam za bardzo ładny gest, niczym to, co działo się w Polsce po pożarze fabryki paluszków beskidzkich, że Starbucks ogłosił, iż pracownicy z kawiarni, które spłonęły, będą ciągle otrzymywać niepomniejszone wynagrodzenie. Ludzie z terenów dotkniętych klęską stracili nie tylko pracę, ale i swoje majątki. Takie działania pozwolą chociaż częściowo wesprzeć ich finansowo w tych trudnych chwilach. Dodatkowo Starbucks dostarczał kawę ratownikom i strażakom, a także do miejsc docelowej ewakuacji ludności. Sam osobiście kawy nie pijam, ale moja żona już tak i wiem, że taki napój daje dawkę energii. A osoby, które były tam na miejscu, na terenach klęski, ratowały innych i walczyły z żywiołem, na pewno tej energii potrzebowały. Nawet jeśli miałoby się to odbić na zyskach i wstrzymaniu podwyżek, czy nawet obniżeniu dywidend, to takie akcje są potrzebne i Starbucks ma ode mnie duży plus za to, co zrobił. Na dziś to tyle. Jeśli się podobało, jeszcze raz prośba o subskrypcję, polubienie czy komentarz. A jak się nie podobało, to też mi dajcie znać. Wykorzystam jeszcze chwilę czasu antenowego i przekażę podziękowania dla kolegi Elvisa za doradzenie, bym używał ChataGPT w rozwijaniu kanału. Od kilku tygodni czat pomaga mi tworzyć grafiki do ilustrowania moich materiałów i ufam, że dzięki temu rozdziały są bardziej kolorowe i ciekawsze. No i chciałbym też podziękować za wsparcie w ostatnich dniach dla wszystkich bliskich. Chyba dopadł mnie jakiś kryzys twórczy i nie wykluczam ciut dłuższej przerwy na kanale, by w cudzysłowie naładować baterię. Praca na etat, tworzenie innego bloga, prowadzenie tego kanału i masa innych rzeczy, którymi zajmujemy się z żoną, jest wymagająca i zajmuje prawie całą dobę. Swoją drogą, być może niebawem pojawi się na kanale więcej informacji właśnie o takiej naszej inwestycji w uczynienie tego świata lepszym miejscem. No, to jeszcze raz dziękuję za wsparcie, słuchanie i dołączanie do naszego stale powiększającego się grona inwestorów. No to do następnego razu. Bywajcie.